Dzisiaj mam dla Was dwie super marynaty do piersi z kurczaka. Oczywiście przed zamarynowaniem musimy przygotować odpowiednio piersi z kurczaka. Mięso oczyszczamy ze zbędnych pozostałości, rozbijamy piersi z kurczaka, tak aby delikatnie poprzerywać włókna, a następnie solankujemy piersi z kurczaka w solance 10% przez jakieś 12 godzin. A teraz marynaty. Azjatycka, czyli sos sojowy jakieś 100 ml, sos rybny, jedna łyżka, olej sezamowy, jedna łyżka, pasta gochujang lub inna pasta z papryczek chili, jedna łyżeczka, trzy ząbki czosnku przeciśnięte przez praskę, posiekane papryczki chili i drobno posiekany szczypiorek. Całość dokładnie mieszamy i gotowe. I następna marynata musztardowo-miodowa. Jako baza musztarda Dijon lub musztarda miodowa. Sok z połówki cytryny, jedna łyżka miodu, dwie łyżki oliwy z oliwek oraz czarny pieprz. I również dokładnie mieszamy. Piersi z kurczaka wrzucamy do woreczków strunowych, zalewamy marynatami i odstawiamy do lodówki na 2 godziny. Zamarynowanego kurczaka grillujemy w temperaturze 180 stopni po jakieś 6 minut na stronę, tak aby osiągnął 72 stopnie wewnątrz. I gotowe, super soczyste, grillowane piersi z kurczaka w dwóch smakach.